Ropa naftowa tanieje na świecie, a jednak pozytywnych skutków tego nie ujrzymy na polskich stacjach paliw. Dlaczego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W ciągu miesiąca ropa naftowa potaniała o prawie pięć procent, mówię tutaj o ropie Brent. Dlaczego?
W przypadku ropy naftowej warto zwrócić uwagę, że no przede wszystkim spekuluje się na temat tego, jak będzie wyglądał popyt do końca tego roku. Oczywiście wiemy, że w poprzednich tygodniach czy miesiącach przede wszystkim mówiono o, o tym, że popyt powróci na normalne poziomy, czyli sprzed kowida jeszcze na koniec tego roku. Natomiast wariant delta koronawirusa gdzieś tam wywołuje obawy o to, że ten popyt wcale nie powróci na normalne poziomy. Natomiast moim zdaniem te obawy są zdecydowanie zbyt duże. Tak naprawdę na razie, na ten moment nie obserwujemy takiego realnego spadku popytu. Patrząc na zapasy benzyny w Stanach Zjednoczonych, są one najniższe od pięciu lat dla danego okresu i generalnie widać, że popyt na paliwa wcale nie maleje, a w dalszym ciągu rośnie. Z drugiej strony, patrząc na to, co dzieje się z popytem na ropę naftową, tutaj owszem można zauważyć pewne problemy, co ma swoją genezę w Chinach. W Chinach mamy spadek od pięciu miesięcy pod względem importu, natomiast to nie oznacza wcale, że popyt na paliwa w Chinach jest mniejszy. Okazuje się, że Chiny w pewien sposób chciały wpłynąć na praktycznie cały rynek surowców, prowadząc do tego, żeby zmniejszyły się ceny, żeby zmniejszyła się spekulacja na wielu rynkach. To nie dotyczy tylko i wyłącznie ropy. Natomiast pod względem rynku ropy naftowej zostały podjęte różnego rodzaju przedsięwzięcia i takim jednym z przedsięwzięciem było sprzedaż części zapasów strategicznych ropy naftowej, stąd mniejszy import tego surowca, co oczywiście doprowadziło nam do tego, że mamy wyraźny spadek importu ropy i ogólnie spadek, spadek cen na, na, na rynku, na rynku ropy. Niemniej oczekuję tego, że w dalszej części roku, na jesień, import w Chinach prawdopodobnie odbije. Być może Chiny chcą jeszcze nieco zbić ceny, aby doprowadzić do właśnie skorzystać z sytuacji niższych cen. Warto wspomnieć o tym, że w zeszłym roku, kiedy ceny ropy naftowej no, były bardzo, bardzo niskie, w pewnym momencie nawet ropa W T I była ujemna, natomiast no, ropa W T I czy Brent już w tych dalszych kontraktach to były ceny dwadzieścia trzydzieści dolarów za baryłkę. Wtedy import Chin był największy, największy w historii, ze względu na to, że Chiny wykorzystywały tą sytuację niskich cen, więc myślę, że w momencie, kiedy cen, ceny się ustabilizują, będzie również odbicie importu w Chinach, więc tak naprawdę scenariusz odbicia cen ropy naftowej jest wciąż w grze. Owszem, OPEC podnosi produkcję. Warto przypomnieć o tym, że do końca tego roku w każdym miesiącu OPEC Plus będzie podnosił produkcję o czterysta tysięcy baryłek na dzień. Natomiast to wcześniej było w rynku, w cenach wliczone, więc myślę, że to będzie relatywnie niewielki wpływ.
Czyli jaka to mogłaby być korekta? Bo rozmawiamy, gdy ropa Brent kosztuje w okolicach siedemdziesięciu dolarów za baryłkę.
Nieco, nieco poniżej, natomiast no nie spodziewam się, żeby te ceny jakoś bardzo mocno spadły, raczej spodziewam się tego, że te ceny będą odbijać z tych okolic. Trend wzrostowy jest cały czas utrzymany. Natomiast pod względem, pod względem tego, co dzieje się na polskich stacjach, owszem, w poprzednich tygodniach był, był widoczny spadek cen hurtowych, co mogło być powiązane z nieco mocniejszym złotym, natomiast obecnie obserwujemy powrót złotego do słabości.
No właśnie, złoty się osłabia.
Zdecydowanie się osłabia pod względem dolara amerykańskiego. Tutaj widzimy już poziomy powyżej trzy dziewięćdziesiąt, więc myślę, że tak naprawdę no, jest możliwy jakiś okres stabilizacji cen na stacjach, co może mieć tak naprawdę bardzo krótki czas, jeden, dwa tygodnie. Natomiast końcówka wakacji wydaje mi się, że może być droższa na stacjach benzynowych.
Ceny na niektórych stacjach są bliskie sześciu złotych, już tam gdzie kilkanaście groszy brakuje.
Dziewięćdziesiątki ósemki benzyny to już wcale nie jest rzadkość, kiedy widzimy bardzo blisko ten poziom sześciu złotych, natomiast też nierzadko widzimy przekroczenie pięć osiemdziesiąt dla ceny dziewięćdziesiątki piątki. Te ceny prawdopodobnie sięgną przynajmniej pięć dziewięćdziesiąt, a niewykluczone, że znajdą się pod koniec wakacji bardzo blisko sześciu złotych, co jednak może wywołać taki niepokój wśród konsumentów i teoretycznie może odwieść gdzieś tam konsumpcję, choć nie spodziewam się, żeby to był jakiś bardzo duży wpływ. Niemniej oczywiście sześć złotych no, jest taką barierą, która jest dosyć odpychająca dla konsumentów, więc niewykluczone, że no, pojawi się bardzo duży niepokój.
Co się dzieje z cenami ropy naftowej na świecie i z cenami na polskich stacjach paliw? Rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję również.